Cześć, jestem Markotek. Może nie mam kolorowych balonów ani głośnego śmiechu jak Śmieszka, ale jestem tak samo ważny, bo każdy czasem czuje smutek. I to w porządku. Smutek pojawia się, kiedy coś tracimy, kiedy coś nas zawiedzie, albo kiedy po prostu bardzo za kimś tęsknimy. I choć nie lubimy go czuć, smutek też jest potrzebny. Pomaga nam zrozumieć, co naprawdę jest dla nas ważne. Zapraszam Cię do mojego wyzwania. Wysłuchamy wspólnie bajki, porozmawiamy o tym, jak sobie radzić z trudnymi uczuciami, pobawimy się w zabawy, które pomagają zrozumieć emocje i wzmocnić przyjaźń, a na koniec dodamy nowe strony do książeczki projektowej. Bo smutek, choć szary, może nas nauczyć czegoś bardzo ważnego, że każda burza kiedyś mija, a po niej znowu świeci słońce. Dołącz do nas i odkrywaj emocje razem z Czuciakami z Krainy Emocji. Szczegóły na stronie www.blizejprzedszkola.pl/czuciaki.